Sylwia Adamkiewicz, dzień dobry, zapraszam na informacje z regionu. Sanocki Autosan sprzedany.
Sądzę, że w najbliższym czasie będzie i perspektywa nowych zatrudnień, i rozwoju firmy, ale to wszystko przed nami. Dzisiaj jesteśmy na początku drogi, trzymamy kciuki za Sanok.
Sejmik o Centrum Wystawienniczym i Funduszu Kolejowym.
Też chcemy, aby ten fundusz cały czas był zwiększany, żeby do tego funduszu wstępowały kolejne samorządy.
Startuje program Rodzina pięćset plus. Samorządy gotowe do przyjmowania wniosków.
Bardzo istotne jest to, że wnioski można składać w ciągu trzech miesięcy, włącznie z pierwszym lipca, i wnioski złożone w tym okresie czasu skutkują tym, że pieniądze są wypłacane z wyrównaniem od pierwszego kwietnia.
Umowa o sprzedaży sanockiego Autosanu podpisana. Stało się to w obecności premier Beaty Szydło. Firmę kupiło konsorcjum należące do Polskiej Grupy Zbrojeniowej.
Premier Beata Szydło podkreślała, że otwiera się dla Autosanu nowy rozdział. Zapewniała, że miejsca pracy zostaną utrzymane.
Sądzę, że w najbliższym czasie będzie i perspektywa nowych zatrudnień, i rozwoju firmy, ale to wszystko przed nami. Dzisiaj jesteśmy na początku drogi, trzymamy kciuki za Sanok, bo to jest potrzebne nie tylko dla tutaj, dla miasta, nie tylko dla regionu, nie tylko dla Podkarpacia, ale też w wymiarze ogólnopolskim, bo myślę, że nie tylko dzisiaj rozmawiamy o tym właśnie sukcesie biznesowym, który może tutaj być, powodzeniu całego przedsięwzięcia, które może okazać się, zapewne tak będzie, dużym sukcesem biznesowym, ale myślę, że to jest też, jeżeli się powiedzie, jeżeli tutaj Sanok udowodni, zakład udowodni, że, że ta szansa została wykorzystana, że się rozwija, że są nowe zamówienia, że są nowe inwestycje, że są nowe zatrudnienia, to udowodnimy sobie sami również w Polsce, że polski przemysł, polska gospodarka może się rozwijać, że warto inwestować w polski, w polską produkcję.
Przedstawiciel konsorcjum, które kupiło Autosan, podpisując dokumenty mówił, że wierzy w sukces przedsiębiorstwa. Zapowiedział kontynuowanie produkcji autobusów, ale też stworzenie nowych pojazdów na potrzeby wojska.
Plan strategiczny e, mówi w ten sposób, że mamy produkować autobusy, Dla cywilnych zastosowań i te, co są, i rozwijać nowe technologie. Przygotować jak najszybciej wersję wojskową. Wojsko w tej chwili potrzebuje, według naszych informacji, trzysta autobusów. To jest dużo. Następnie rozwijamy kooperację. P I D Radwar, co ja reprezentuję tutaj, akurat jestem prezesem, już w tej chwili zamawia kontenery w Autosanie, ale no w niewielkiej ilości, może większe. Jeśli chodzi o Hutę Stalowa Wola, też ma możliwości ko-, e, e, zamawiania kooperacji z zewnątrz. Oraz w dalszej perspektywie, ale w tym planie strategicznym mamy to w dalszej perspektywie, czyli chcemy to wdrożyć w ciągu trzech lat, nowe technologie produkcji samochodów dla wojska, takich samochodów z napędem cztery na cztery do różnych aplikacji, gdzie będziemy zabudowywać radary, będziemy, e, zabudowywać inne efektory, które na przykład rakiety nawet.
Podpisanie umowy na sprzedaż Autosanu to ważna chwila dla miasta, podkreślał burmistrz Tadeusz Pióro.
Ja wierzę w tej chwili, że jest szansa na to, że Autosan się będzie rozwijał. To, co tu było mówione, że nowe technologie tu zostaną wprowadzone, że nie tylko produkcja autobusów, która w pięćdziesięciu procentach ma mniej więcej być tutaj realizowana, ale inne również obszar, wojskowy obszar ma być uruchomiony. Stąd tutaj obecność między innymi wiceministra obrony narodowej, który się przymierza do ewentualnie zakupów tutaj autobusów dla wojska. Także bardzo, bardzo się cieszymy. Nie ma mieszkańca Sanoka, który by się naprawdę nie cieszył. Cieszą się pracownicy byli i obecnie Autosanu, którzy jeszcze wrócą do tego Autosanu. Cieszą się wszyscy mieszkańcy i na pewno cieszy się również burmistrz miasta Sanoka.
Polska Grupa Zbrojeniowa zapłaciła za Autosan siedemnaście milionów trzysta tysięcy złotych. Cena jest niższa niż pierwotnie zakładano, ponieważ ze sprzedaży wyłączono budynek, który będzie dzierżawiony przez grupę kapitałową.
Trwa wyłanianie operatora dla Centrum Wystawienniczo-Kongresowego. W drodze przetargu na obsługę centrum zgłosiła się tylko jedna firma. Sejmikowa opozycja apeluje o dokładną analizę kosztów i negocjacje co do wysokości zapisanej kwoty.
pierwszego maja mija termin przekazania Centrum Wystawienniczo-Kongresowego w podrzeszowskiej Jasionce operatorowi, który będzie nim zarządzać. Ma to być firma zewnętrzna. To ona będzie odpowiedzialna za organizowanie imprez w nowym obiekcie. Na jego prowadzenie w wieloletniej prognozie finansowej zapisano czterdzieści trzy miliony złotych do dwa tysiące trzydziestego roku.
Jesteśmy i będziemy, jeżeli zdecydujemy się na tę umowę, mieli możliwość renegocjowania tej umowy w trakcie eksploatacji. Będziemy mogli możliwość, mieli możliwość analizy wyników finansowych spółki. Takie zapisy w umowie są. I w momencie, kiedy my będziemy jak gdyby autorami imprezy, która z naszego, z naszego poręczenia trafia do, do tego centrum, będziemy mogli uzyskiwać tak zwane odstępne za to, czyli pomniejszać też tą kwotę, która ma miejsce. I
W procedurze przetargowej zgłosił się tylko jeden operator. Sejmikowa opozycja apeluje o dokładną analizę kosztów i negocjacje co do wysokości zapisanej kwoty.
Kwota jest wysoka, aczkolwiek pamiętajmy o tym, że zależy nam jako województwu, aby to Centrum Wystawienniczo-Kongresowe było dobrze zarządzane profesjonalnie, bo docelowo to centrum ma przynosić dochody. Na dzień dzisiejszy według mnie ta kwota jest za wysoka, aczkolwiek też uważam, że powinno być to zlecone na zewnątrz, tak żeby profesjonaliści się tym zajęli, bo ta inwestycja bardzo dużo nasze województwo kosztowała, a finalnie ma się przyczynić do rozwoju tego województwa, do promocji tego województwa i na przestrzeni najbliższych lat ma przynosić konkretne korzyści.
Radni województwa podjęli także uchwałę dotyczącą udzielania dotacji dla samorządów na zadania realizowane w ramach Wojewódzkiego Funduszu Kolejowego w dwa tysiące szesnastym roku. W tym roku ze środków, które wspólnie wykładają samorządy z Podkarpacia oraz samorząd województwa, sfinansowanych zostanie dziesięć inwestycji na łączną kwotę stu czterdziestu tysięcy złotych.
też chcemy, aby ten fundusz cały czas był zwiększany, żeby do tego funduszu wstępowały kolejne samorządy i cały czas no, musimy w, te, w tej formule tych przewozów regionalnych coś robić, aby ten pasażer nam wracał na, na tory.
To jest bardzo dobra inicjatywa, dlatego że widzimy, jakie mamy koleje. One są coraz lepsze wprawdzie, ale wymagają jeszcze wielu inwestycji, żeby dostosować do standardów, jakie choćby widzimy w krajach czy Europy Południowej, czy Europy Zachodniej.
W tym roku pieniądze z Funduszu Kolejowego trafią do Krosna i Miejsca Piastowego. Będą przeznaczone na wybudowanie między innymi nowego parkingu w pobliżu przystanku kolejowego w Polance. Rok później pieniądze otrzyma Sanok i Zagórz, a w dwa tysiące osiemnastym roku Jedlicze i Rymanów. Od piątku, pierwszego kwietnia, będą zmienione godziny pracy krośnieńskiego magistratu. Zmiany dotyczą poniedziałku i piątku. W poniedziałek Urząd Miasta Krosna będzie czynny godzinę dłużej, od siódmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. Natomiast w piątek godzinę krócej, do piętnastej trzydzieści. Zmiana godzin jest odpowiedzią na sugestie mieszkańców, którzy chcą załatwić sprawy w urzędzie w godzinach popołudniowych.
pierwszego kwietnia rozpoczyna się składanie wniosków w programie Rodzina pięćset plus. Na ich podstawie będą wypłacane pieniądze. W Krośnie z programu skorzysta około czterech tysięcy rodzin, w Rzeszowie piętnaście tysięcy.
W Rzeszowie dokumenty będzie można składać w pięciu punktach.
Jest to Jagiellońska sześć, a więc budynek Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Rzeszowie, Ośrodek Wsparcia na Nowym Mieście przy ulicy Seniora dwa, budynek MOPS-u na Baranówce przy ulicy Skubisza cztery, następnie budynek Urzędu Miasta, punkt informacyjny w, przy Placu Ofiar Getta siedem i ostatni punkt to hipermarket B jeden przy ulicy Witosa.
Urzędnicy będą pracować na dwie zmiany. W samym tylko Rzeszowie przy obsłudze programu pracować będzie pięćdziesięciu dwóch urzędników, w tym sześciu stażystów i dziesięć osób nowo zatrudnionych.
Bardzo istotne jest to, że wnioski można składać w ciągu trzech miesięcy, włącznie z pierwszym lipca, i wnioski złożone w tym okresie czasu skutkują tym, że pieniądze są wypłacane z wyrównaniem od pierwszego kwietnia. Także absolutnie nie ma potrzeby stać w jakichś długich kolejkach w pierwszych dniach kwietnia. Można na spokojnie w ciągu tych trzech miesięcy złożyć wniosek i pieniążki zostaną z wyrównaniem wypłacone.
W Krośnie wnioski składać będzie można w jednym z trzech miejsc: w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie, w Regionalnym Centrum Kultur Pogranicza oraz w hali sportowej przy ulicy Bursaki. W Sanoku wnioski można składać w dwóch punktach. Obsługą wnioskodawców zajmie się siedem osób.
Wnioski oczywiście można składać na ulicy Zamkowej trzydzieści w Sanoku, a więc w siedzibie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Natomiast uruchamiamy drugi punkt. Tym punktem będzie Rada Dzielnicy Wójtowstwo, to jest Staszica osiemnaście i w godzinach od ósmej do piętnastej na pewno przez dwa miesiące, czyli przez kwiecień i maj, tam również będzie można złożyć wnioski. Natomiast na ulicy Zamkowej chcemy i uruchamiamy również dla tych, którzy pracują, ten czas na spokojnie, aby można było do nas przyjść, czegoś się dowiedzieć i złożyć oczywiście wniosek do godziny siedemnastej trzydzieści.
Każda rodzina z minimum dwojgiem niepełnoletnich dzieci będzie mogła otrzymać pięćset złotych na drugie i każde kolejne dziecko. W przypadku dochodu poniżej osiemset złotych netto na osobę wsparcie otrzyma także rodzina na pierwsze lub jedyne dziecko.
Rzeszów finansuje zabiegi sterylizacji bezdomnych zwierząt. Na akcję miasto w tym roku przeznaczyło dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Sterylizacja to najlepszy sposób, by zapobiec nadmiernemu rozmnażaniu się bezdomnych czworonogów. Wykastrowane i wysterylizowane zwierzęta są oznaczone tatuażem w uchu.
Mamy podpisane umowy z dwoma lecznicami weterynaryjnymi i przekazujemy im dwadzieścia pięć tysięcy złotych na sterylizację oraz prawie cztery tysiące złotych na dokarmianie. Przekazujemy również pieniądze dla schroniska Kundelek, w sumie jest to rocznie w tym roku pięćset czterdzieści cztery tysiące. W tym jest oczywiście za te pieniądze też schronisko sterylizuje zwierzęta.
Lekarze podkreślają, że sto wysterylizowanych kotek to rocznie około sześciuset niechcianych kociąt mniej. Sam zabieg nie jest ani skomplikowany, ani niebezpieczny dla zwierzęcia.
Szyjemy szwem y, plastycznym, więc jest małe cięcie, nie musi kot, że tak powiem, chodzić, chodzić w żadnych kołnierzach ani w fartuszkach. Okres rekonwalescencji jest bardzo krótki, dostaje leki przeciwbólowe, przeciwzapalne, więc jest zabezpieczony pod każdym względem. Zapraszamy w związku z tym i zachęcamy do, do sterylizacji, ponieważ jeszcze pula pieniędzy z Urzędu Miasta jest.
W ubiegłym roku podczas takiej samej akcji wysterylizowano trzysta bezdomnych kotów.
Dzień otwarty w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Nowosielcach. Gimnazjaliści, przed którymi wybór szkoły, mogli zobaczyć, co oferuje ta placówka.
Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Nowosielcach to jedyna w powiecie sanockim szkoła rolnicza. Oferuje gimnazjalistom wiele kierunków technicznych, między innymi technik rolnik, technik agrobiznesu, technik architektury krajobrazu, a na poziomie zawodowym w zawodach rolnik i operator maszyn rolniczych. Szkoła uczniom oferuje internat.
W internacie mamy osiemdziesiąt miejsc dla uczniów z dobrym wyposażeniem. Pokoje są z łazienkami, sanitariatami, świetlica, oddzielny budynek dla chłopców, oddzielny dla dziewcząt. Również pracownie specjalistyczne coraz bardziej wyposażamy. No w tej chwili też staramy się o to, żeby pozyskać środki zewnętrzne, chociażby z programu rozwoju obszarów wiejskich, czy też z programów R P O Województwa Podkarpackiego. No, mamy też środki na inwestycje w budżecie własnym. Także w tym roku planujemy dosyć mocne inwestycje, można tak powiedzieć, bo w sumie chcemy zainwestować, pozyskać prawie osiem milionów złotych z R P O. Częściowo mamy w budżecie już i mamy złożone dwa wnioski. Myślę, że przejdą pomyślną ocenę, bo programy są dobre.
Za unijne pieniądze mają być rozbudowane warsztaty i ma powstać poligon uprawowy z halą maszyn, a samą szkołę zachwalają jej uczniowie.
No jest miła atmosfera, dużo jest ciekawych kierunków, ten, no nie ma w okolicy też takiej szkoły.
To jest bardzo dobra szkoła, nie ma takiej w okolicy, jak koleżanka już powiedziała. Ja akurat jestem na rolniku, yy, urodziłem się na wsi, no to bardzo mi się spodobało. Także no to był mój, mówię, to taka życiowa decyzja.
Podczas dni otwartych gimnazjaliści zwiedzali szkołę i jej pracownie, które wyposażone są w nowoczesny sprzęt multimedialny. Podczas nauki uczniowie mogą skorzystać z bezpłatnego kursu prawa jazdy kategorii B i T. Istnieje też możliwość odbycia praktyki zawodowej za granicą, na przykład w Szwajcarii, Niemczech, Holandii i Szkocji.
Oferty dwudziestu trzech szkół ponadgimnazjalnych można będzie poznać na targach edukacyjnych, które w poniedziałek czwartego kwietnia odbędą się w Krośnie. Na niezdecydowanych będą czekać doradcy zawodowi, którzy pomogą wybrać szkołę. Organizatorzy zapraszają do hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Bursaki od godziny ósmej trzydzieści do szesnastej.
W tym serwisie to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.